Cześć, z tej strony VanAn. Dzisiaj razem z Prosem nagramy Wam krótki odcinek. Dawno nie było filmów, przepraszamy Was za to. Dzisiaj razem z Prosem.
Siemanko widzowie.
No to zaczynamy, będziemy przebijać po prostu balon i Pros zacznie.
To ja dam tu.
No to ja pójdę też tu.
To ja może tu.
Ej, patrz, coś tam leci.
Co? Gdzie? Nie widzę nic. O, wbiłeś, dobra, czyli to ja zja.
Dobra. No to teraz ja.
To ja dam... O nie tą stroną. Ja dam tu.
No to ja. Tu. Oj, no i przegrałem.
Oj! Uuu.
Dobra widzowie, cześć, pa!